Dzień zaczynam od retuszu, od wprowadzania nowych modeli. Zobacz, co się zmieniało w kolejnych etapach. Co robiłem, że wygląda tak, jak wygląda. O, dobra. Czyli tak było wcześniej, a tak jest teraz. Witam Cię w tym nowym, pięknym dniu. Jeszcze mam dużo rzeczy do wprowadzania do sklepu. Ubrania, świetne mam spodnie, moro, ale to wszystko męskie. Czerwony kolor. I tutaj takie. I wiesz co? Nie mam po prostu czasu. Nie mam czasu. A zaraz Miłosza rocznica komunii. Tempo, Marcin, tempo. Mało czasu. Dzień dobry. Za 20 minut. Za 20 minut jest ta msza, a ja nie jestem uszykowany. I nawet nie wiem, w co się ubrać. Ale jeszcze lepszy numer. Mam mecz o 12. Myślałem, że będziesz już gotowy, uszykowany. Dobra, prasowanie jest skończone. Za 7 minut komunia, prasowanie. Wybrałem koszulę, gdzie nawet jak będzie gdzieś pogniecona, to i tak nie będzie widać. Białe spodnie, dobrze, że ostatnio robiłem porządki, więc je odszukałem. Tam już dzieciaki już widzę, że idą mocno. Cały czas. A jeszcze tutaj, proszę, zobacz, jak Kasia ładnie przygotowała. Owoce. Dobra, do dzieła. Więc wygląda sytuacja tak. Koszula trochę ciasna, ale nic. Jeszcze tylko, co, białe, ale tu nie mam skarpetek, tylko mam, o, nie będzie widać stopki. I odszukałem takie jasne buty, więc powinno być ok. Ale nie, czy będzie mi widać skarpetki? Dobra, muszę zdjąć skarpetki. Nie, nie może tak być.
Dzień dobry, ja trzy.
3 po 3, Marcel, to ile to jest? 3 razy 3?
6. Znaczy nie, 9.
Wiem, że już szykujesz nagrania, bo jak jest taka sensacja. No.
Jaka sensacja? No nabija się z moich butów. No nie są najnowsze, są stare. A jakie to ma znaczenie? Milo. Dobra, rocznica zakończona. A teraz? A teraz gdzie? A teraz powinienem na mecz jechać. Dobra, odprowadzę tutaj Kasię przede mną, będę mówić cicho. Odprowadzę ich do domu, tylko pod klatkę, żeby wszystko było ładnie. I zaraz później sprintem samochodem na mecz. Na pierwszą połowę już nie zdążyłem, ale może na drugą. No dobra, teraz szybko na mecz. Jestem gotowy, ale widzę, że nie potrzebują, więc mamy 3 osoby. Mamy 3 na zmianę. Jest przerwa akurat, sędzia zagwizdał. Zobaczymy, jestem ciekaw jaki wynik. Jaki wynik? Ale jaki wynik? Nie machaj! 1-0? No to brawo. No dobrze, to teraz możesz mi pomachać. Guzik mi się odpiął. Odpiął mi się na brzuszku guzik, bo po prostu brzuszek jest duży. Brawo. Prowadzimy 1-0, tak? No to brawo. Kto strzelił? O, Wojciech znowuż ten? Co nie pisze? To jest Wojtek, proszę bardzo. Brawo. Kępa spocony. Super. Czyli ja nie gram. Brawo. Mazi! Ależ. Brawo, Mazi! Już myślałem, że wejdzie.
Łapcie, łapcie swoich, ej!
Uwaga, grają! Gramy teraz w osłabieniu. Grają!
Pablo, dość tu, Pablo! Wyjazd, ej!
Pokaż mu się ktoś. Dobrze, dobrze. Walczysz, Adrian.
Spokojny, spokojny, Mariusz, spokojny! Spokojny! Czas, czas, czas!
Kurde!
Pomóż, Kuba, dopiero wszedłeś! Dobra, dobra, obrona teraz! Obrona!
Bardziej do tyłu!
Chodź pomóc!
Szybko zmianę róbcie, szybciutko.
Myję, no to po co?
Marcin, gdzieś to...
Dobra. Tobie też? Czy na czole? Dawaj czoło.
Ale poczekaj, Kacper. Pokaż, odwróć się.
Kedła, wracaj!
Napnij ten. Łopatki, dobrze.
Pokażcie się Wojtkowi!
Wiecie, że znam rozprzech? No.
Super, ja też. Spokojniej!
Brawo, Wojtek!
Czerwona kartka, ale dla kogo?
Kurwa, taki spokojny mecz, a kurde kartek się sypie.
O, to super.
Gramy z przewagą, ej!
No i zobaczcie, znowuż rozgrywamy tak samo. Dobra, okazuje się, że gramy teraz w przewadze. Czerwona kartka u przeciwnika, więc może będzie jakoś łatwiej, ale nerwówka jest duża.
Jest!
Brawo, Pablo! Brawo, Pablo!
Brawo!
A żółwiu był rzut rożny i Mazi wyskoczył na żółwia i żółwiu po prostu teraz nie może oddychać, ani nawet wyprostować.
Na dobitkę!
Żółwiu boli? Poczułeś Maziego?
Dobra, ej panowie!
Mi się wydaje, że bardziej jego oddech poczuł niż jego samego.
Podszedłem do niego.
Panie sędzio, co to jest? Jak?
To jest czerwona!
Jaka czerwona, jaka żółta? Jaka żółta? Sam na sam wychodził. No jaka żółta? Maciek, wejdź się, żółwiu, po co tam stoisz tak daleko? Żółwiu, po co stoisz tak daleko?
Dobrze, dobrze.
Brawo, Marcin.
Do ziemi, do ziemi, Kępa. Masz Marcina.
Na obiadek był, na pierwszy był oczywiście rosół, a tutaj mamy sznycel z indyka, pierś z kurczaka, ziemniaczki, no i takie na szybko. Tradycyjne polskie jedzenie. A, to najważniejsze, Kasia zrobiła zsiadłe mleko z prawdziwego mleka krowiego. Prawdziwe, niekupowane zsiadłe mleko.
Biegam! Odsuń się!
Idziemy wszyscy do pracy pakować paczki. Ja nie dałbym rady. Przez cały weekend nie mogę powiedzieć, ile zamówień, ale ja sam nie dałbym rady. Nie ma szans, dlatego idziemy w czwórkę. Potrzebuję pomocy. No, właśnie siedzimy tutaj, pracujemy ostro i jest 18:48 i po prostu nie wrzucił się film. Nie ustawiłem godziny, ale niby ustawiałem godzinę 18:30, a byliśmy i mogłem sprawdzić. No nic, trudno. No i sprawdzam i faktycznie, zobacz, tutaj jest LEDowy. Tak sobie tutaj, gdzie to jest, opisuję. No dobra, nie będę pokazywać. I <laughs> wszystko działa. I teraz taka paczka po prostu będzie się świeciła. Miłosz właśnie tutaj sprawdza.
A mogę stoper?
Nie, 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 stoper. I mówi, że ten się bardzo długo kręcił. Ile on? Ze 4 minuty chyba, tak?
No.
Najgorsze w tym wszystkim, czy najciekawsze jest to, że robimy, ale po prostu nic nam nie maleje, dlatego że wrzucił się vlog. W tej chwili już jest 20:30, my cały czas siedzimy i po prostu przychodzą nowe. I nic po prostu, nic nie widać, że coś robimy. Wyzwanie przyjęte, Krajeś, wydaje mi się, że to... Nie, przepraszam, pomyliłem się. Krajeś nie przyjmuje tego wyzwania, bo uważam, że to będzie za długie, bezsensowne. Robiłem live'a 24-godzinnego i to wystarczy. Nikt tego vloga nie obejrzy, więc nie przyjmuję tego wyzwania. Ale poznaj mój kolorowy świat. Twoje właśnie wyzwanie. Co ja dzisiaj jestem? Ja cię kręcę. Ale jestem zmęczony, zamotany. No dobra, okej. Są od 15 zł spinnery i będą inne różne rodzaje, dlatego nie tylko po 15 zł, <laughs> ale i inne. Poznaj mój kolorowy świat, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dobra, to jest to, co na teraz czekałem. Adam Staniszewski, pozdrawiam Cię również bardzo serdecznie, przyjmuję wyzwanie. Mam, nie, to zrobię na jednym treningu. Mam 38 razy, o, 40 lat. Tyle, ile mam lat, żebym to zapamiętał. Dobra, Marcin, zapamiętaj, zapamiętaj. 40 główek zrobię. Pierwsza trójka, która była najszybsza. Filip Michalczyk, Kuba Dołęga, Kacper Czupryniak, pozdrawiam całą trójkę, trzymaj się, cześć. I jutro też się widzimy, bo jutro co będzie nowy piękny dzień, piękny dzień, trzymaj się i hej, cześć.